Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie w dniu omawiania alchemii, o którą tak często prosiliście. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie. Na tapecie dzisiaj alchemia, o którą faktycznie to chyba najczęściej prosiliście ze wszystkich waszych próśb. Ona, ta prośba się bardzo często przewijała. Zrób alchemię, zrób alchemię. Natomiast pamiętajcie, że ja nie mogę robić danego budynku do momentu, dopóki nie mam go skończonego. To, to znaczy wybudowanego na maksymalny level oraz w pełni, czyli w stu procentach opracowanego. To też jest bardzo ważne, bo oprócz tego, że trzeba wybudować budynek, to jeszcze trzeba go opracować. O ile alchemię miałem wybudowaną już dosyć dawno w całości, to po tych aktualizacjach, które były miesiąc czy dwa temu, trzeba było tam dziesięć nowych poziomów opracować. No i to trochę czasu zajęło, bo tam chyba na najwyższym poziomie to zajmowało siedem dni. Zobaczcie, na czym polega alchemia. W alchemii możemy robić różne rzeczy. Różne rzeczy, tak jak tutaj widzicie, i zaraz sobie przelecimy te wszystkie, te wszystkie levele, które tu są, a, so, a jest ich ze dwadzieścia. I jak zrobimy te rzeczy, to możemy z nich, to możemy je zbierać. Tutaj ja mam akurat przygotowane trzy pozycje do odebrania. Czekam, aż one się skończą. Rzadki materiał do ulepszeń. Zobaczcie, przeobrażanie, ukończenie. Zbieramy. I teraz tak, dostaję trzy księgi, materiał do ulepszeń, dostaję jeden futerał, czyli też materiał do ulepszeń i dodatkowo sto sześćdziesiąt cztery alkoodłamki. Za chwilę wam powiem, do czego te alkoodłamki są potrzebne. sto sześćdziesiąt cztery alkoodłamki. Dodatkowo mam taką opcję, jeszcze zanim odbiorę, że za dwadzieścia osiem diamentów mogę odebrać dodatkowych pięćdziesiąt sześć alkoodłamków. Czyli to będzie sto sześćdziesiąt cztery plus pięćdziesiąt sześć alkoodłamków dodatkowo w momencie, kiedy wezmę to wzmocnienie za dwadzieścia osiem diaksów. Czy to się opłaca? Szczerze mówiąc, moim zdaniem nie. No bo ładować dwadzieścia osiem diamentów w kilkadziesiąt alkoodłamków, nie wiem, ja nie jestem do tego przekonany, na razie tego nie powielam. W sensie nie, nie wzmacniam tych moich odbiorów, po prostu zbieram te alkoodłamki, które są. I odbieramy sobie. Następna rzecz. A tutaj mieliśmy, widzieliście, to był rzadki materiał do ulepszeń. Teraz mam rzadki materiał do budowy. Odbieram sobie. Dostałem jedną dechę, czyli twarde drewno, jeden korzeń nocy i też sto trzydzieści cztery alkoodłamki. I znowuż możemy za dwadzieścia dwa tym razem diaksy wzmocnić sobie mm, te alkoodłamki i doda-, dostać ich dodatkowych czterdzieści sześć sztuk. Oczywiście tego nie robimy. Zbieramy. I kolejne trzecie przeobrażenie. Dostałem fragment meteorytu i sześćdziesiąt siedem alkoodłamków. Wzmocnienie, czyli za jedenaście diaksów mogę dostać dwadzieścia trzy alkoodłamki.
I tak to mniej więcej wygląda. Za chwilę sobie poprzeobrażamy poszczególne rzeczy, ale teraz tak, wróćmy do tego, co to są te alkoodłamki, które dostawaliśmy, co to za cudo jest. Słuchajcie, u góry zawsze mamy pokazane, ile alkoodłamków mamy do wykorzystania. W tym momencie mamy dwa tysiące dziewięćset osiem alkoodłamków. Łamane na tysiąc. To znaczy, że każdy tysiąc alkoodłamków możemy ze sobą podło-, połączyć. I wchodzimy tutaj w podpowiedź. Łącząc tysiąc alkoodłamków mamy szansę stworzyć epickie materiały do ulepszeń, czyli to są trzygwiazdkowe, legendarne artefakty bitewne lub symbole klas. Ten przedmiot można uzyskać w wyniku przeobrażenia bla bla bla. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Połączymy. Łączymy pierwsze tysiąc alkoodłamków i tu mamy, powiedziałbym tak, zastanowiłem się, zajebistego farta. Łączyłem te alkoodłamki już kilkanaście razy. Pierwszy raz mi się trafia czterogwiazdkowy przedmiot, w tym momencie jest to tabard. Czyli mogę sobie wybrać z tych rzeczy. Bo ktoś kiedyś zapytał, czemu jak wybrałem pelerynę, to dostałem pelerynę, a jak wybrałem coś innego, to dostałem coś innego. Nie. To jest to, co dostajecie z alkoodłamków. Czyli ja w tej chwili mogę sobie wybrać albo tabard z tych tysiąca odłamków połączonych, albo ciepłą pelerynę, albo dziesięć symboli takich, dziesięć symboli takich, pięć zwojów odmiany lub pięć, tutaj co to jest? Trucizm Walkirii. No oczywiście byłbym debilem, gdybym wybrał cokolwiek innego niż tabard, więc w tym momencie wciskamy na tabard, on nam się zaświeci, podświetli i dajemy połącz. Bo to są jakby propozycje, które możemy dostać. Połącz. I w tym momencie dostaliśmy tabard. Świetnie. Jestem mega zadowolony, bo tabardów mi brakuje. A to chyba drugi czy trzeci w ostatnim czasie. Odbieramy. I widzicie, mamy o tysiąc alkoodłamków mniej. Teraz mamy tysiąc dziewięćset osiem do podłączenia, czyli znowu dajemy połącz i zobaczcie. I to jest najczęstsze, co się trafia, czyli dostajemy dwa artefakty do udoskonalenia postaci dwu, dwóch, yy, czterogwiazdkowych, tak? Czyli trzygwiazdkowe te artefakty bitewne. I zawsze są to dwa materiały do ulepszeń, albo jeden, albo drugi. Potem mamy do wyboru dwa przedmioty typu symbole, dwa różne symbole i dwa przedmioty, które są do wykonania w leśniczówce. I to jest taki standard. Jedyne, co tutaj się może zmienić, to właśnie to, czy będzie to przedmiot trzygwiazdkowy, czy czterogwiazdkowy. I co my w tej chwili możemy wybrać? Eee, no najlepiej by było symbole klas i wybierzemy sobie te symbole klas i sobie łączymy. Bo dlaczego nie wybrałem tych przedmiotów trzygwiazdkowych? No ja ich mam po sześćdziesiąt, po osiemdziesiąt sztuk, nie przeżrę ich w życiu, więc dostaję ich bardzo dużo, więc nie są mi potrzebne. I jakbyśmy zebrali następne sto alkoodłamków, to znowu możemy sobie je połączyć. Czyli każdy tysiąc alkoodłamków możemy połączyć w jedną całość. Z fartem na przedmiot czterogwiazdkowy, tak jak widzieliście. To chyba specjalnie do filmu yy, gra wyczuła, że chcemy to nagrać i, i cieszę się, że, że to powstało. I teraz tak, skoro już wiemy, jak działają alkoodłamki i do czego są i co możemy z nich mieć, to przechodzimy do tego, co możemy robić. Przeobrażać. Level pierwszy. Zwykły materiał do budowy. Przeobraź zwykłe materiały do budowy w inne zwykłe materiały. Czyli możemy sobie przeobrazić cztery przedmioty dowolne, żeby dostać inny jeden przedmiot. Czy się to opłaca? Moim zdaniem zwykłe w zwykłe, epickie w epickie, to nie ma sensu tego zmieniać, bo mm, poświęcamy cztery, żeby dostać jeden. Czy to jest ok? No nie, no chyba że na przykład, nie wiem, potrzebujemy faktycznie albo kości, albo czegoś innego, no to wtedy mamy siedem tysięcy szmatek, tak? To możemy cztery szmatki po, ym, połączyć, żeby dostać na przykład jeden, y, jeden, co tutaj jest, nie wiem, drewno albo jedną kość. Y, równie dobrze możemy dostać jedną, jedne liście albo cokolwiek tam innego, co mamy, więc dla mnie jest to słabe. Y, co jest dla nas ważne? To jest ważne, ile to trwa, w tym przypadku jedną godzinę, i ile alkoodłamków możemy z tego dostać. Skąd to wiemy? Zawsze w lewym rogu, jak wciśniecie literkę I, to macie, ta receptura przeobrażenia daje sto procent szansy na powstanie zwykłego materiału do budowy, czyli takiego samego jak tu mamy. Efektem bla bla bla, wymaga-, wymagane składniki cztery, wytwarzane produkty jeden, wytworzone alkoodłamki, dostajemy dwie sztuki alkoodłamków. Czyli tak naprawdę można sobie pomnożyć, że jeżeli to robi jedną godzinę, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery rzeczy możemy zrobić w ciągu doby, czyli z tego możemy dostać czterdzieści osiem alkoodłamków na dobę. I to jest dosyć ważne przeliczenie. Ile alkoodłamków na dobę możemy dostać? Bo tak naprawdę to one są najważniejsze z tego obozu, bo jest to obóz, który daje wam szansę na trzygwiazdkowe artefakty, czyli te do u-, udoskonalania chociażby postaci czterogwiazdkowych, więc jeżeli jesteście na niższych levelach i potrzebujecie tych artefaktów do czwórek, to to jest świetne miejsce, bo tu macie sto procent szansy za tysiąc alkoodłamków dostania jednego z dwóch wybranych przez was tych artefaktów trzygwiazdkowych i czasami artefakt czterogwiazdkowy, to co widzieliście tabard. Więc warto to robić, myślę. Level drugi. Niepospolity materiał do budowy. I tu już jest trochę lepiej, bo możemy przeobrazić w niepospolite materiały do wytwarzania ze zwykłych materiałów do wytwarzania. Czyli znowu dajemy sobie przeobraź, używamy zwykłych, ale dostajemy, czyli daje, używamy jednogwiazdkowych, a dostajemy w zamian dwugwiazdkowych. I tak samo. Jedna godzina, dwa alkoodłamki, czyli możemy czterdzieści osiem alkoodłamków sobie z tego zrobić. Następne, przeobraź zwykłe w zwykłe, z tym, że zwykłe artefakty bitewne w, w, w inne artefakty bitewne. Czy się opłaca? Moim zdaniem znowu nie, bo wydamy cztery, na przykład cztery y, eliksiry życia po to, żeby dostać jeden eliksir przemiany, albo dostać je-, jedne strzały, albo dostać, no nie wiem, tutaj jeden większy eliksir, no to jeszcze by było spoko, tak? Ale moim zdaniem zwykłe, zwykłe się nie opłaca na trzecim levelu. Jeszcze sprawdźmy, ile alkoodłamków i tu już zobaczcie, tu już dostajemy cztery alkoodłamki za, za, za wykonanie tego, ale wykonanie trwa dwie godziny, więc jakby nie patrzeć, to tak samo dostajemy tyle samo, czyli czterdzieści osiem alkoodłamków na dobę. Kolejny level, niepospolite artykuły bitewne i tu możemy dać zwykłe artefakty bitewne po to, żeby dostać nie-, niepospolite. Czyli przeobrażamy sobie zwykłe, a możemy na przykład dostać jakąś tam flagę, czy z niedźwiedziem, czy ze smokiem, czy z kimkolwiek innym, tak? Czyli tu już jest trochę lepiej. Ile to? Tak samo czterdzieści osiem alkoodłamków na dobę. Zwykłe materiały do ulepszeń. Przeobraź zwykłe materiały w zwykłe. Wracamy do poprzedniego, czyli możemy zamienić na przykład I tu jest jeszcze spoko, bo jest szansa zamieniania mieczyka na plecaki, ale jak to często będzie wypadało? Nie mam zielonego pojęcia, no szans mamy pewnie... Podejrzewam, że nie można zamienić mieczyka na mieczyka, przynajmniej mam taką nadzieję, że nie można zamienić mieczyków na mieczyków, bo to by było bez sensu dać cztery mieczyki, żeby zamienić na, na inny jeden mieczyk. A jeżeli to jest niemożliwe, to wtedy mamy trzydzieści trzy procent szansy na to, żeby z mieczyka zrobić na przykład plecak. Czas wytwarzania trzy godziny i siedem alkoodłamków. siedem alkoodłamków dostajemy za te trzy godziny. Lecimy dalej. Niepospolity materiał do ulepszeń. Czyli tutaj możemy ze zwykłych jednogwiazdkowych materiałów do ulepszeń uzyskać dwugwiazdkowe materiały do ulepszeń. Znowu trwa to trzy godziny. Można tych alkoodłamków dostać siedem. To sobie policzmy. dwadzieścia cztery godziny na dobę podzielone przez trzy to się równa osiem razy siedem alkoodłamków. Czyli tych alkoodłamków tutaj możemy już dostać pięćdziesiąt sześć. Więc całkiem, całkiem więcej niż, całkiem więcej, no więcej niż czterdzieści osiem w poprzednim. Yy, o osiem sztuk, więc całkiem dobrze. Następnie przeobraź niepospolity materiał do budowy. Chyba nic nie pominąłem, jak coś pominąłem, to będziemy wracali. Niepospolity materiał do budowy. Niepospolity w niepospolity, czyli przeobrażamy materiały do, do budowy dwugwiazdkowe w dwugwiazdkowe. Trwa to sześć godzin, czyli możemy to zrobić tylko cztery razy na dobę, ale dostajemy piętnaście alkoodłamków. cztery razy piętnaście? sześćdziesiąt, czyli kolejne cztery odłamki więcej niż w poprzednim, yy, na poprzednim levelu. Rzadki materiał do budowy tutaj mamy wyżej, czyli możemy przeobraź sobie to samo co tam sześć i piętnaście, czyli dokładnie tak, tak jak tam, czyli możemy dostać sześćdziesiąt alkoodłamków na dobę, ale tu co możemy zrobić? Tu przede wszystkim możemy yy, użyć jednogwiazdkowych materiałów do wytwarzania, po to, żeby dostać dwugwiazdkowe materiały do wytwarzania. I to już jest trochę fajniejsze. Przeobraź. Czy trzygwiazdkowe. Rzadkie. Ach, tu już, tu już inaczej, wróć. Tu już możemy, przekształcamy rzadkie, czyli wprowadziłbym was w błąd. Czyli tutaj możemy przeobrazić dwugwiazdkowe materiały i mieć szansę na to, że dostaniemy trzygwiazdkowy materiał do budowy, jak choćby pył z grimoire'u na przykład. Tak, tutaj jest pokazany na zdjęciu. Fajnie. Niepospolite artefakty bitewne. Przeobrażamy. Wykonanie niego trwa dwanaście godzin, czyli możemy zrobić dwa na dobę, a dostajemy za niego trzydzieści odłamków, czyli tak samo jak w poprzednim etapie, sześćdziesiąt alko odłamków. Potrzebujemy czterech składników po to, żeby zamienić go na jeden i zamieniamy niepospolity w niepospolity, czyli dwugwiazdkowy w dwugwiazdkowy, a właściwie to nawet bym mi powiedział inaczej, cztero dwugwiazdkowe w jeden dwugwiazdkowy. Czy się opłaca? Kompletnie nie. Dużo lepszy jest rzadki artefakt bitewny.
który też trwa dwanaście godzin, dostajemy pewnie trzydzieści, tak jak w poprzednim, dokładnie trzydzieści alkoodłamków, czyli sześćdziesiąt alkoodłamków na dobę. I tutaj sobie przeobrażamy dwugwiazdkowy artefakt bitewny w trzygwiazdkowy artefakt bitewny. Co jest trzygwiazdkowym artefaktem bitewnym? No na przykład yy, chociażby te meteoryty, które tutaj na zdjęciu też widzicie. Ja oczywiście pomijam yy, tutaj na razie, ile to kosztuje, chociaż tutaj yy, te koszty widzicie na dole zawsze, jak otwieram sobie ikonkę. W tym wypadku są to dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta, yy, dziewięćdziesiąt trzy tysiące trzysta, a tutaj było wcześniej trzydzieści tysięcy mięsa. Najczęściej tutaj kosztuje to mięso. Yy, lecimy dalej. Tutaj byliśmy, to mieliśmy, to mieliśmy, rzadkie artefakty. Znowu niepospolite materiały do ulepszeń, czyli dwugwiazdkowe w dwugwiazdkowe przeobrażamy. Trwa to piętnaście godzin. No i tu już tam nie, nie jest tak łatwo przeliczyć, bo dwadzieścia cztery godziny, jakbyśmy to podzielili na piętnaście, to wychodzi jeden przecinek sześć i to jakbyśmy pomnożyli przez ile? Przez czterdzieści jeden alkoodłamków, to wychodzi nam około sześćdziesięciu pięciu odłamków na dobę, czyli jest trochę lepiej niż w poprzednim. sześćdziesiąt pięć alkoodłamków na dobę po to, żeby przekształcić yy, niepospolity materiał do ulepszeń w inny niepospolity materiał do ulepszeń. Co mamy następne? Rzadki materiał do ulepszeń, czyli możemy tutaj w rzadkim materiale do ulepszeń yy, poświęcamy cztery, czy ile? A, tu potrzeba, zobaczcie, piętnaście składników, czyli potrzebujemy piętnaście zwykłych rzeczy po to, żeby dostać, inaczej piętnaście rzadkich, dwugwiazdkowych po to, żeby dostać trzygwiazdkowy materiał. Tak to wygląda i tak samo jak tam, czyli ten sześćdziesiąt pięć i pół alko odłamka wpada nam na dobę. Co możemy poświęcić? No wszystko, czego mamy od groma po prostu, tak? Czyli jakieś tam y, rzeczy, po których, tak jak u mnie widzicie, po sześć, po siedem tysięcy wszystkiego i to się właściwie do niczego nie przydaje, więc można to jak najbardziej robić. Przechodzimy do wyższego leta, levelu, czyli prze, przeobrażamy rzadkie w rzadkie. Znaczy ja od razu powiem tutaj, może nie na wstępie, ale w tej chwili, że to, co powiedziałem wcześniej, przekształcanie moim zdaniem rzadkiego w rzadkie, w rzadkie, niepospolite w niepospolite, zwykły w zwykły, czy epicki w epicki, no moim zdaniem mija się z celem, dlatego że używamy czterech takich samych rzeczy po to, po to, żeby dostać jedną identyczną. Po prostu. Czy myśmy ten rzadki, rzadki omawiali? Chyba nie. Rzadki, rzadki. Nie omawialiśmy, więc omówimy go teraz. Rzadki, rzadki materiał. piętnaście godzin, czterdzieści jeden, a nie, ten omawialiśmy, nie omawialiśmy tutaj tego. Ja już się pogubiłem, wybaczcie. Rzadki materiał do budowy. Potrzebujemy użyć czterech składników po to, żeby rzadki zamienić w rzadki. No tu ewentualnie plus jest taki, że możemy używać, no i to można robić, yy, możemy używać tych sztabek tutaj po to, żeby dostać coś, co, coś, coś czego jest dużo mniej, bo jak widzicie ko- korzeni, desek czy pyłu z grimuaru jest dużo, dużo, dużo mniej, a tych sztabek, nie pamiętam jak one się nazywają, jest, jest więcej, więc jest szansa, że po prostu dostaniemy to, co potrzebujemy, więc to jest jedyny motyw, kiedy tam jeszcze możemy się ewentualnie na to decydować.
Yy, jeden dzień trwa zrobienie tego i dostajemy sześćdziesiąt siedem alkoodłamków. Czyli tu idziemy na rekord. Na razie widzicie, że im wyższy level, tym więcej alkoodłamków. I generalnie chyba trzeba używać tych wyższych leveli. One są wprawdzie droższe, ale jak wy jesteście na wyższym levelu, to też tego mięsa prawdopodobnie macie dużo. Jeżeli tak jest faktycznie, to niech, to niech tutaj wam to laboratorium chodzą cały czas i zbierajcie te alkoodłamki. Epicki materiał do ubo-, do, do budowy. No i tu już spoko, bo używamy, y, na przykład o sobie tych trzygwiazdkowych sztabek, pięciu niestety. Przekształcimy sobie. Można też dać automatyczny wybór, wtedy on, zobaczycie, y, wybiera wszystkiego, wszystko, czego jest najwięcej, ale nie, widzicie, pyl, pyl z grimoire'u. Zająknąłem się. Dał, więc bez sensu. Moim zdaniem lepiej tutaj w moim przypadku użyć sześciu tych sztabuli, po to, żeby przeobrazić za dziewięćdziesiąt cztery tysiące z rzadkiego w epicki. Proszę bardzo. Można jednocześnie wykonywać trzy operacje. To też jest ważna informacja, nie powiedziałem jej wcześniej. Można wykonywać trzy operacje, czyli trzy różne rzeczy mogę sobie odpalić i niech one sobie latają. Ja je najczęściej odpalam sobie o w taki sposób, po to, żeby mieć je na kilka dni do przodu. Dzisiaj specjalnie zastopowałem dla gry. Rzadkie w rzadkie. Kolejny. Tutaj mamy z kolei artefakty bitewne, czyli prze-, przeobrażamy, nie wiem, yy, trzy flagi smoka w cztery zwoje. W jeden zwój, cztery flagi smoka w jeden zwój. Ma sens? Oczywiście, że nie ma sensu. Trwa to, yy, jeden, trwa to, przepraszam, dwa dni i na dobę możemy mieć sześćdziesiąt siedem i pół alkoodłamków. Czyli w poprzednim mieliśmy sześćdziesiąt siedem, więc się kompletnie na przykład tego levelu nie opłaca robić moim zdaniem. Lecimy da-, dalej. Epicki artefakt bitewny. No i tu już jest lepiej, bo możemy znowu z rzadkich przerobić na epickie. Przeobrażamy. Znowu dwa dni i znowuż pewnie sto trzydzieści pięć alkoodłamków. Dokładnie w ciągu tych dwóch dni dostaniemy, czyli sześćdziesiąt siedem i pół. Możemy przekształcić coś, ale co? No ja tego też nie robię, dlatego że tu nie mam rzeczy, których, które mam w tysiąca, a szkoda mi marnować zwojów, które i tak były same, same w sobie drogie, czyli pięciu zwojów po to, żeby dostać jeden atak smoka. Moim zdaniem nieopłacalne. Epickie materiały do budowy. I tu przeobrażamy epicki w epicki. Czy ma to sens? Moim, moim zdaniem znowu nie. To jest dwieście dwadzieścia pięć odłamków, które jakby podzielić przez trzy dni powodują, że dostajemy siedemdziesiąt pięć odłamków na dobę. Czyli wynik już jest całkiem dobry, ale no co przekształcać? Tak dobre materiały, które się też przydają, ja ich wprawdzie mam po osiemset, ale to w tej chwili mam po osiemset, to za chwilę jak ruszę z jakąś produkcją, w której odpalę czterysta pięćset, y, sztuk jakiegoś ważnego dla mnie artefaktu, to one się skończą, więc moim zdaniem nie warto kompletnie, y, marnować tutaj tych, tych rzeczy. O, tych rzeczy. Kompletnie nie warto ich marnować, nie ma to najmniejszego sensu.
Epicki artefakt bitewny. Przeobraź. No i tu znowu ta sama sytuacja. No, artefakty bitewne, które są drogie, cztery, cztery jedne przekształcić w drugi, mija się to z celem. Tak samo dwieście dwadzieścia pięć. Jak podzielimy na trzy dni, to wyjdzie nam siedemdziesiąt pięć alkoodłamków, tak jak w poprzednim. Epicki w epicki nie opłaca się. No i przechodzimy do dwóch najwyższych leveli już. Powolutku kończymy. Epickie i niepospolite i blablabla, wróć. Rzadkie materiały do ulepszeń możemy przekształcić w epickie, czyli trzy dwugwiazdkowe możemy przekształcić w trzygwiazdkowe. Czy się opłaca? Opłacałoby się i to bardzo. Niestety trwa to siedem dni, ale możemy dostać tysiąc pięćdziesiąt alkoodłamków. tysiąc pięćdziesiąt alkoodłamków, jeżeli podzielimy przez siedem dni, to nam wychodzi sto pięćdziesiąt odłamków na dobę. To jest bardzo dużo, to jest dwa razy więcej niż w poprzednim. Gdzie jest haczyk? Haczyk jest z tym, że kosztuje to sto diaksów. I ja nie jestem przekonany, czy te sto diaksów jest warte tego, żeby to wykonywać. To znaczy, może inaczej, jeżeli jesteście w takim punkcie, że potrzebujecie kompasów, peleryn, czy czegokolwiek innego, tych, tych materiałów do ulepszeń, do ulepszeń głównie postaci czterogwiazdkowych, one oczywiście w postaciach pięciogwiazdkowych też są potrzebne, no ale ja zakładam, że jak już macie dużo piątek, to najczęściej brakuje wam jednak przy czwórkach tego typu artefaktów, bo przy piątkach jest dużo, chociaż to może tylko moja sytuacja, dlatego że akurat ja byłem w takiej sytuacji, że wiecie, tych piątek bardzo dużo nie dostawałem, więc jak ich w końcu zacząłem dostawać, to miałem dosyć duże zapasy tych artefaktów porobione i u mnie to poszło gładko. Ale jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że potrzebujecie wszelkiej maści tych materiałów do ulepszeń mm, trzygwiazdkowych, to warto jest z tego korzystać, mimo że kosztuje to sto diaksów. Chociażby dlatego, że co siedem dni robicie sobie jedno losowanie, bo tysiąc pięćdziesiąt alkoodłamków powoduje, że z automatu macie jedno losowanie, czyli jeżeli robicie sobie cztery, załóżmy na miesiąc, to macie cztery, cztery losowania, a to powoduje, że po pierwsze dostajecie cztery materiały do ulepszeń, te takie trzygwiazdkowe, i dodatkowe cztery z losowań, czyli w sumie dostaniecie osiem materiałów do ulepszeń w ciągu, w ciągu czterech tygodni. Bo jedno będzie z alkoodłamków, gdzie wam pokazałem, że ten, cztery, ten trzygwiazdkowy to jest mus dostać, a czasami dostaniecie nawet czterogwiazdkowy, ale przy założeniu, że będą to chociażby tylko trzygwiazdkowe, które musicie zawsze dostać, a macie tam dwa, dwa do wyboru, więc też jest większa szansa, bo tutaj dostajecie jeden jakiś, nie wiecie jaki, a tam macie jakiś wybór, więc jeszcze możecie coś wybrać. Więc jeżeli wam brakuje tych rzeczy, to zdecydowanie możecie je sobie robić. Także ten, ten, ten level jest dla niektórych, którzy, którzy mają braki w artefaktach, a nie mają braki, braków w postaciach, to jest jak najbardziej wskazany, mimo y, tych studiaksów. I ostatni, co możemy zrobić, level dwudziesty, epicki materiał do ulepszeń. Przeobrażamy epicki w inny epicki.
Co dostajemy? Tak samo, tysiąc pięćdziesiąt odłamków i moim zdaniem to już się to kom-, kompletnie tego nie opłaca robić, bo teraz tak. Możemy zamienić jeden epicki w drugi. No jeżeli ktoś ma, nie wiem, pięćdziesiąt tabardów, dajmy na to, to akurat widzicie, co ja mam na tą chwilę. Jeżeli macie pięćdziesiąt tabardów, no to może się to opłaca zamienić, ale czy ja bym zamieniał jeden tabard, nawet jakbym miał ich dwadzieścia czy trzydzieści? No pewnie nie, bo jak znam tę grę, to pewnie za chwilę mi wpadnie pięć postaci fioletowych i się okaże, że tych tabardów jest za mało. No ja już tak kilkukrotnie miałem, że wydawało mi się, że wszystkiego mam w bród, a nagle poszła seria takich postaci, że, która mi wyczyściła kompletnie moje, moje magazyny. No widzicie, teraz akurat się uzbierało jedenaście tych flakoników do zielonego. To jest tajemniczy napój, no ale nie zamieniłbym tego na nic innego. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że kosztuje to dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, ale po drugie dlatego, że kosztuje to no dwieście diaksów. Dużo i drogo. Po to, żeby zamienić jeden materiał w drugi. Tutaj jeszcze Bogu dzięki, że oni <laughs> nie wymyślili, że będziemy musieli zamieniać cztery na przykład flakony, żeby dostać jedne pierścienie, tak jak było w poprzednich etapach. Dla mnie to jest bez sensu. Powiem wam tak. Ja uważam, ten dziewiętnasty level, rzadki materiał do ulepszeń, on jest warty robienia, tak jak powiedziałem, w tej sytuacji, kiedy brakuje wam, brakuje wam tych materiałów trzygwiazdkowych. Mnie ich nie brakuje, więc ich, więc ich nie stosuję. Cała reszta zamieniania epickich w epickich jest dla mnie, mija się z celem, rzadkich w rzadkich jest, mija się z celem. Te też mi się trochę mijają z celem, no bo nie będę tutaj wydawał pięciu flag, żeby dostać jedną jakąś inną, inną rzecz, bo, bo te rzeczy w wyprodukowaniu są drogie. Najlepszy dla mnie jest ten epicki materiał do budowy, no ale dobrze jest tutaj lecieć mimo wszystko na trzy różne rzeczy. Właśnie po to, jeszcze zobaczę, co tutaj mam, właśnie po to, żeby jak najszybciej zdobywać te alkoodłamki. No oczywiście najszybciej idzie w tych ostatnich levelach, yy, nawet po siedemdziesiąt pięć, no ale hmm, szkoda czasu i szkoda pieniędzy na to wszystko, więc musicie sobie przeanalizować. Ja mniej więcej przeleciałem przez te wszystkie potrzebne rzeczy. Jutro pewnie dostanę nowe alkoodłamki, bo te sto zaraz dzisiaj, dzisiaj jeszcze zrobię, więc jutro sobie zrobię losowanko. Chociaż ja teraz mam taką metodę, że e, zbieram sobie dziesięć właściwie tysięcy, czyli dziesięć różnych połączeń, żeby zrobić i wtedy sobie lecę, a nie robić po jednym. Dzisiaj zebrałem trzy i jak widać właściwie dwa i jak widać poszło nieźle. Nie wiem, nie wiem, które inne rzeczy wam doradzić. No pomijajcie te, które zamieniacie w takie same, bo mówię, to się kompletnie nie, nie, nie opłaca. Możecie robić, nie wiem, pospolite ze zwykłych, to jeszcze jest spoko nawet. I chyba ja będę robił niepospolite ze zwykłych. Ewentualnie nie, rzadkie z niepospolitych, to też jest spoko. O, to jest dobre, ponieważ tutaj tych wszystkich grzybów mam od groma i ciut ciut, to sobie mogę poprzeobrażać. Proszę bardzo, automatyczny wybór. Przeobraź. Nie wiem, czy... Aha, bo ja tu mam mało, mało mięsa, bo przed chwilą <laughs> się zastanawiam, dlaczego mam tak mało do zrobienia, ale mam, widzicie, tylko trzydzieści siedem tysięcy mięsa, gdyż ponieważ przed chwilą wbijałem chyba pięć leveli z rzędu jakiegoś tam talentu, więc na to zeszło parę milionów sztuk mięsa, jeszcze sobie nie, nie uzupełniłem magazynu, więc yy, rzadki materiał do budowy też uważam spoko u, u mnie. Trzy bitewne, pokażcie mi, nie, tu w bitewnych już bym nie robił. Patrzę, czy w tym coś bym robił.
No i ewentualnie tutaj ten też można, można sobie zrobić, to jest za, siedem, za sześćdziesiąt siedem odłamków. To są te trzy rzeczy, które ja będę robił stricte pod alkoodłamki, czyli dla mnie tak, jeszcze raz powtórzymy sobie. Rzadki materiał do budowy, potem mamy rzadki materiał do ulepszeń, to jest druga rzecz, którą będę robił, i epicki materiał do budowy. I jeżeli ktoś potrzebuje, ma braki w tych trzygwiazdkowych, czterogwiazdkowych, to rzadki materiał do ulepszeń tutaj też bym sugerował Wam zrobić. I to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta alchemia Wam trochę wytłumaczyła. Materiał nie był zbyt lotny, ale tutaj już tak stricte podeszliśmy do tego w cudzysłowie naukowo, no bo nie ma za bardzo co wydziwiać. Więc w momencie, kiedy zrobicie sobie tą całą alchemię, to sugeruję zacząć od tych trzech, a potem w wolnej chwili możecie sobie robić dwa i dodatkowo opracowywać inne, jeśli chcecie, ale jest cała masa rzeczy, które spokojnie możecie pominąć. Wszystkie epickie w epickie, wszystkie rzadkie rzadkie, wszystkie niepospolite w niepospolite yy, i wszystkie zwykłe w zwykłe. Po prostu na początku omińcie, bo ich się po prostu najnormalniej w świecie nie opłaca robić. I to tyle ode mnie, jeśli chodzi o yy, słynne laboratorium alchemiczne. Czy jest warte zrobienia? Ze względu na to alkoodłamki jest warte zrobienia. Szansa wpadnięcia, a jeszcze zobaczmy, bo czy, czy jest jakaś szansa, czy, czy jest napisane w ogóle, jaka jest szansa wpadnięcia y, tego wyższego. Nie, tutaj nie podają szansy procentowej, ale tam no ja zakładam, że te kilka procent jest. No mi na razie tak, no tak jak powiedziałem, na około dziesięć czy ileś losowań wpadł mi jeden tabard. Powiedzmy, że jest około dziesięć procent na wylosowanie artefaktu czterogwiazdkowego, tak bardzo nam w tej grze potrzebnego i sto procent szansy na to, że dostaniecie artefakt trzygwiazdkowy. Więc laboratorium alchemiczne, w przeciwieństwie do leśniczówki, jak najbardziej warte zrobienia. Przemyśleć tylko sobie, jak to, jak to najszy-, najszybciej zbudować. Wybier-, wybierajcie te same levele, które, które wybieram ja, żeby jak najwięcej tworzyć alkoodłamków jak najmniejszym kosztem. I tyle ode mnie, no. Następnym razem za jakiś pewnie miesiąc albo dwa, bo nie wiem ile będzie czasa trwało opracowywanie, a może za trzy, będziemy omawiali sobie Akademię Bohaterów. W tej chwili ona u mnie wchodzi na ósmy level. Kończy mi się za cztery dni, ósmy level zrobiony będzie, potem jeszcze dziewiąty i dziesiąty, to są około dwóch, trzech tygodni. No i zacznie się opracowywanie, bo tam jeszcze nic nie mam opracowanego, więc pewnie kolejne dwa, trzy miesiące opracowania, więc możliwe, że nawet za pięć miesięcy dopiero sobie to skończymy. Ale zobaczymy. Jak będzie gotowe, to na pewno będziemy omawiali. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że ten materiał trochę Wam rozjaśnił, trochę Wam pomógł. Serdeczne pozdrowienia od doktora Agona. Miejcie yy, dobry dzień. Nieważne, czy to jest rano, czy jest wieczorem, czy jest popołudnie. Uśmiechnijcie się do kogoś, kogo spotkacie. Tak ode mnie, po ludzku. Pewnie pomyślisz, że zwariowaliście, ale ja tak często ro- robię, ludzie na ulicy patrzą się jak na debila, ale ja się lubię uśmiechać do ludzi, więc przekazuję wam tę jak najbardziej pozytywną energię. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej, cześć! Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na ciebie.